Cześć, z tej strony Hans. Witam w kolejnej części kursu HTML5. Dziś poruszymy sobie temat ID-ków i klas. To znaczy, do czego one służą, dlaczego je umieszczamy w HTML-u i w jaki sposób potem możemy się do nich odwoływać za pomocą styli i JavaScriptu. Jak wszystko zrobimy sobie na przykładach. W materiałach załączonych do tego kursu w linku poniżej filmu znajdziecie już gotowy, że tak powiem, gotowe skróty emetowe, aby zbudować sobie strukturę strony. Ja tą stronę już mam zbudowaną. I teraz tak, zaczniemy sobie od definicji, od czego te ID-ki i klasy są. A więc tworzymy sobie strukturę strony po to, aby móc wyświetlić informacje na stronie. Ale ta strona wygląda, że tak powiem, troszeczkę sucho. Popatrzcie, nie ma żadnego stylowania. Teraz chcielibyśmy na przykład postylować, dajmy na to, ten tekst albo wrzucić tutaj jeszcze troszeczkę kilka zdań na jakiś temat i chcemy, żeby na przykład każdy był z innym kolorem tła albo odznaczał się innym kolorem czcionki. W jaki sposób to zrobić? Teraz tak. Pierwsze co, to jeżeli tworzymy elementy HTML-owe, to możemy się później do nich odwoływać w stylach lub w JavaScriptie po nazwach znaczników, ale tu mamy lekki problem z racji tego, że tych elementów z taką nazwą może być dużo. My mamy stworzony tutaj mamy stworzoną nawigację, nagłówek i główną sekcję strony. Ja sobie tutaj dodam jeszcze, dajmy na to dwa albo trzy paragrafy. P 3 i w pierwszym dam lorem 10, w drugim dam lorem 20 i w trzecim dam lorem 15. Jak zobaczycie, na stronie przybyło nam lorem 15, jeszcze odpalimy to za pomocą Emmeta. Jak zobaczycie, na stronie wyskoczyło nam kilka dodatkowych paragrafów z tekstem. I teraz tak, gdybym chciał się odwoływać do tych paragrafów wszystkich na raz, muszę sobie stworzyć, w naszym przypadku robimy znacznik style.
Jak dojdziemy do kursu stylowania, zobaczycie, że style nie umieszcza się, że tak powiem, w znaczniku style, tylko umieszcza się ich w osobnych plikach, ale na nasze dzisiejsze potrzeby, aby wytłumaczyć, czym są ID-ki i klasy, to nam powinno w zupełności wystarczyć. Teraz tak, jeżeli chciałbym zmienić kolor każdego z paragrafów, dajmy na to kolor czcionki, wtedy w stylach wstawiam sobie selektor P i daję, że kolor czcionki będzie, dajmy na to gray, czyli będzie szary, będzie się już różnił od naszego domyślnego czarnego tekstu. Popatrzcie, wszystkie paragrafy na stronie zmieniły mi kolor na czcionki na szary, ale zauważcie, że ja nie chcę zmieniać koloru czcionki pod sloganem strony, ani też nie chcę zmieniać koloru czcionki w stopce, czyli to nie jest pomysł, który chciałbym zrobić. Chciałbym zmienić tylko na przykład kolor trzech ostatnich paragrafów, które dodałem. W jaki sposób mogę to zrobić? I tutaj dochodzimy do ID-ków i do klas. Definicja. ID-ki i klasy tworzą referencje do elementów w HTML5, aby móc je później łatwiej ostylować w CSS-ach lub je zmodyfikować za pomocą JavaScriptu. I teraz tak, atrybut class może być użyty do jednego lub więcej elementów HTML-owych, to znaczy możemy sobie pogrupować elementy, natomiast atrybut ID musi się odnosić tylko i wyłącznie do jednego elementu na stronie. Ja podaję zawsze przykład, że strona internetowa to jest jeden wielki parking samochodów, na którym parkują samochody. Jeżeli chcemy samochody w jakiś sposób pogrupować, to możemy im nadać klasę. Dajmy na to, że chcemy, żeby miały wszystkie szary kolor nadwozia, w naszym przypadku szary kolor tekstu. Tu zauważcie, że robię klasę. Dodaję im klasę, nazywam ją szary i to samo robię w innym paragrafie. Szary i w ostatnim, w który chcę, żeby mi zmieniło kolor tekstu. I teraz mam trzy paragrafy, które są pogrupowane w klasie szary. I teraz w przypadku naszych styli odwołam się do tej klasy. Do klasy odwołujemy się za pomocą kropki i zamiast brać wszystkie paragrafy, weźmiemy wszystkie elementy, które mają klasę szary. Odświeżamy naszą stronę i zauważcie, że tylko pogrupowaliśmy trzy paragrafy, tylko te trzy paragrafy mają klasę szary i tylko te trzy elementy zostały zmienione za pomocą styli. I teraz dochodzimy do ID-ków. Wracając do naszego parkingu i samochodów na nim stojących, każdy znacznik HTML-owy na stronie to jest jeden samochód. I teraz tak, jeżeli zamierzamy się odnosić bezpośrednio do tego znacznika na stronie, możemy mu nadać Atrybut ID. Dajmy na to, że ja sobie postyluję tytuł posta, nadam mu ID i niech będzie tytuł posta. I mogę odwoływać się bezpośrednio do tego elementu HTML-owego w stylach. Dlaczego nie nadaję tu klasy? Ponieważ ID-ki definiują nam, że jakby to powiedzieć, zawężają nam, że tylko jeden element na stronie może posiadać ID z taką wartością. Jeżeli będziemy mieli dwa elementy na stronie z taką wartością atrybutu ID, to dostaniemy błędy. To jest tak jak, wracając do naszych samochodów na parkingu, jak z samochodami. Jeżeli samochód został wyprodukowany w fabryce, dostaje on swój unikalny numer, tak zwany numer VIN, Vehicle Identification Number. I po tym numerze możemy później do niego znaleźć części, sprawdzić jego historię i tym podobne rzeczy. I tak samo tutaj, jeżeli zamierzamy się odwoływać do jakiegoś konkretnego znacznika na stronie, tylko i wyłącznie jednego, możemy mu nadać ID i potem odwoływać się do niego na przykład w stylach. W naszym przypadku zmienimy mu czcionkę na niebieską. Żeby odwołać się do ID-ka, robimy to za pomocą hashtaga. Tam był tytuł posta, ID było tytuł posta, wpisujemy tytuł posta i nadajemy w naszym przypadku mu kolor. Niech będzie blue. Będzie on niebieski. Odświeżamy i zauważcie, że element, któremu nadaliśmy ID, zmienił kolor. Oczywiście style z góry mówią, że nie umieszczamy nigdy w znaczniku style, chyba że wiemy, co robimy i nie ma innej możliwości, ale to raczej zdarza się bardzo rzadko, tylko umieszczamy je w osobnych plikach. Na dzisiejsze nasze potrzeby i na dzisiejszy przykład to wystarczy. Teraz tak. <clears throat> Waszym zadaniem jest dodać sobie jeszcze element ID do jakiegoś drugiego elementu na stronie i sprawdzić za pomocą walidatora W3C, o którym była już wcześniej mowa w kursie HTML5, jakiego rodzaju błędy dostajecie. Wracając jeszcze do klas, to Elementy na stronie mogą być pogrupowane w jakiejś klasie, ale też element może należeć do kilku klas. Wyobraźcie sobie, że samochód może należeć do grupy szare samochody, ale może też należeć do grupy, dajmy na to, samochody z silnikiem diesla albo samochody z silnikiem benzynowym i tak dalej. Też możemy je grupować w ten sposób. My sobie to na stronie zrobimy tak, że te trzy paragrafy są zgrupowane w klasie szary i jeszcze do tego zrobimy sobie, żeby na przykład te dwa miały inny background, nie? Tym <clears throat> klasy w HTML-u oddzielamy spacją i dodamy sobie tutaj drugą klasę od background i dodajmy tutaj, niech będzie błękit. Błękit. I dwa ostatnie paragrafy będą miały dwie dodatkowe klasy, będą zgrupowane w klasie BG błękit. I musimy teraz sobie to jeszcze postylować. Widzimy? Pierwszy, drugi i trzeci należy do klasy szary, a drugi i trzeci oczywiście z tych, co ja tu widzę na ekranie, jest zgrupowany także w klasie BG błękit. Zrobimy sobie w stylach jeszcze jedno stylowanie BG błękit. Użyjemy teraz background color i znajdźmy jakiś kolorek Deep Sky Blue, to chyba nie będzie aż taki. Jest light cyan, light blue. Żeby nasze paragrafy dostały background. I zauważcie na stronie, pierwsza grupa definiuje nam to, że zmieniamy kolor trzem paragrafom, a kolejna grupa, do której należą tylko dwa ostatnie paragrafy, zauważcie, że zmienia im kolor tła. I teraz jeszcze kilka słów na temat nazewnictwa ID-ków. Ogólnie jest tak, że jeżeli chcemy nadać jakiemuś elementowi ID, to nazwa najlepiej, żeby składała się z cyfr i literek, z czego nie używamy tutaj, starajmy się nie używać tutaj znaków jakichś polskich, rosyjskich, niemieckich i tym podobnych rzeczy. Z racji tego, że tutaj mogą być jakieś anomalia w przyszłości związane z kodowaniem. Niby mogą tutaj też w nazwie wystąpić znaki specjalne, ale też starajcie się ich nie używać. Najlepiej Najlepiej po prostu zrobić to z literek, na przykład paragraf, niech będzie Hansa, ewentualnie z jakąś cyferką na początku lub na końcu. Zasada ogólnie jest taka, że w nazwie ID-ka, to znaczy w jego wartości, nie może być białego znaku, czyli nie może być spacji, tabulatora, bo to go bezwzględnie wyklucza. Z czego, jak Wam powiedziałem, najmniej kłopotów w przyszłości sprawia to, jeżeli nazywamy ID-ki, klasy i tym podobne rzeczy po prostu małymi literkami, ewentualnie z jakimiś cyframi. Zasada nazewnictwa też jest taka, że starajcie zawsze się nazywać elementy na stronie tak, jaką one pełnią funkcję. Wtedy kod jest najbardziej czytelny. I podsumowując, ID-ki i klasy. ID-ki i klasy tworzą referencje na stronie internetowej do elementów HTML5, aby móc je łatwiej później ostylować, czyli możemy lub zmodyfikować za pomocą JavaScriptu, bo do ID-ków i klas można się odwoływać nie tylko w stylach, ale także w JavaScripcie. Atrybut class może być użyty do jednego lub do więcej elementów. Możemy sobie zgrupować wiele elementów na stronie i później na przykład jakoś pokolorować lub zmodyfikować. I mamy także atrybut ID, który odnosi się tylko i wyłącznie do jednego elementu na stronie. Nie może być na stronie więcej elementów z tą samą wartością ID z racji tego, że dostaniemy błędy i przeglądarka troszeczkę zwariuje, nie będzie chciała działać w taki sposób, w jaki byśmy sobie życzyli. Na dzień dzisiejszy to już wszystko. Zapraszam Was do kolejnej części kursu HTML5. Dzięki, cześć, do zobaczenia.